Witajcie widzowie Motopasji Kamila. Przy okazji spotkania w Żegocinie udało mi się na chwilę złapać Miko Marczyka, żeby porozmawiać o tym, jak wyglądał jego sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci. Cześć Miko.
Cześć Kamil, dzień dobry wszystkim.
Zacznijmy może od kilku liczb. W zeszłym roku sześć startów owocowało piątym miejscem wśród juniorów, szesnastym w W R C dwa. W tym roku taka sama ilość startów, czwarte miejsce w W R C dwa Challenger, dziesiąte w W R C dwa. Zatem te liczby mówią same za siebie, progres jest widoczny. A jak ty to oceniasz ze swojej perspektywy?
No, myślę, że chciałoby się, żeby postępy, które występują, które też istotnie zauważam, były jeszcze szybsze, jeszcze bardziej dynamiczne, natomiast mam wrażenie, że im głębiej w las tej rajdowej drogi, tym o te postępy takie bardzo widoczne i skokowe trudniej. Przechodząc z Mistrzostw Śląska do Mistrzostw Polski było łatwiej, z pewnością o postęp, potem z Mistrzostw Polski do Mistrzostw Europy nadal, a z Mistrzostw Europy do Mistrzostw Świata myślę, że ten przeskok jest na taki poziom zawodowy, bo tak odbieram moich kolegów z kategorii W R C dwa. Jesteśmy na dziesiątym miejscu, a cała dziewiątka przed nami to są po prostu jedni z najlepszych kierowców rajdowych na świecie, więc tutaj wykonać ten kolejny krok w stronę bycia zawodowym kierowcą rajdowym to z pewnością duże wyzwanie, które, które jest w tej chwili przede mną.
Czy możesz wskazać z tego mijającego sezonu jakiś taki punkt, który szczególnie zapadł ci w pamięć jako taki wielki pozytyw, coś takiego, co największą radość ci sprawiło w tym sezonie?
Myślę, że niewątpliwie to są dwa takie pozytywy, dwa rajdy. Jest to rajd Estonii i rajd Finlandii, czyli lipiec, sierpień. Przejechaliśmy na dystansie trzystu kilometrów odcinków specjalnych w tempie na poziomie czterech do pięciu dziesiątych sekundy na kilometrze cały rajd względem zwycięzcy kategorii W R C dwa, co uważam za duży sukces, bo to jest dobre tempo rajdowe i ważne w tych rajdach było to, że ani w jednym, ani w drugim nie było takiego dużego zawahania tempa, bo ja dzisiaj przede wszystkim mam wrażenie, że muszę pracować nad równością swojego performance'u sportowego, a nie nad samą maksymalną prędkością, bo, bo, bo zapatruję, że w tym w skali całych rajdów najwięcej minut tracimy właśnie na moim takim spadku percepcji, więc, więc z Estonii i Finlandii byłem najbardziej zadowolony i nie ma to dużo wspólnego tak naprawdę z pozycjami, bo bodajże w Estonii byliśmy na piątym W R C dwa, w Finlandii na siódmym, na Sardynii na przykład też byliśmy na piątym W R C dwa, a już ten start mnie tak nie satysfakcjonuje, jeżeli chodzi o mój poziom sportowy.
Ja pamiętam, rozmawialiśmy też na Sardynii o tym, wspominałeś wtedy, że ten drugi dzień czasami powoduje jakiś taki lekki spadek tempa, no ale to tak jest bardziej ogólnie w przekroju sezonu, nad tym musisz, powiedzmy, popracować. A czy jest jakiś właśnie taki negatywny taki punkt, takie coś, o czym chcesz zapomnieć z tym, w tego, w te, z tego sezonu?
Wydaje mi się, że, że takim przykrym momentem był rajd Akropolu. Z jednej perspektywy charakterystyka taka, w której trzeba e, no, przetrwać w rajdzie, nie złapać kapci, a i tak złapaliśmy ich sześć czy siedem na przestrzeni całego rajdu. No i moment, w którym przejeżdżamy przez wodę i ten samochód zatrzymuje nam się na kilka minut, to jest taki bolesny na odcinku specjalnym, bo tak wydawać by się mogło, że nie wydarzyło się nic strasznego, a właśnie ta rywalizacja jest, jest przerwana. To tak wspominam rajd Akropolu. Pozytywem też był rajd Europy Centralnej, z którego zadowolony jestem na dystansie tych stu osiemdziesięciu do dwustu kilometrów specjalnych, odcinków specjalnych w piątek i w sobotę, a także, a także w czwartek. Potem od sobotniej popołudniowej pętli to tempo spadło, niestety, natomiast całościowo w rajdzie i tak to nie wyszło bardzo źle. Czuję, że, że jesteśmy w stanie w takim dystansie, nazwijmy to kiedyś, który był dla mnie duży, czyli rundy Mistrzostw Europy, a dzisiaj bym powiedział, że jest optymalny dla mojego przygotowania, e, mieć dobrą prędkość, natomiast nadal muszę pracować, żeby nie przerastały mnie różne zdarzenia podczas rajdów.
Powiedz mi, właśnie mówisz o y, tych zdarzeniach, o tym spadku tempa, a czy właśnie to, ten spadek tempa nazwałbyś tym punktem, nad którym musisz najbardziej pracować, czy jest coś jeszcze, co y, jest takim punktem, który sobie stawiasz jako, jako cel, to muszę poprawić przed sezonem dwadzieścia cztery, czy w trakcie sezonu dwadzieścia cztery?
I to zdecydowanie uważam, że dzisiaj tą determinantą naszego rozwoju jest stabilny poziom sportowy na przestrzeni całego rajdu. Jeżeli będę w stanie jechać tak samo przez te trzy czy cztery dni, jak jadę dobrze na początku rajdu, bo myślę, że nie jeżdżę w tej chwili bardzo dobrym czy perfekcyjnym tempem, ale jadę dobrym tempem, tym właśnie trzy, cztery, pięć, czasami sześć dziesiątych sekundy na kilometrze jestem w stanie realizować na szutrze, jak i na asfalcie. I e, problemem jest to, że powstaje zawahanie w trakcie rajdu i tam potrafię tracić po trzydzieści sekund, po minutę w skali dwóch, trzech, czterech odcinków i to robi ten rozjazd między mną a topowymi zawodnikami i nie pozwala nam walczyć o podium na przykład W R C dwa na poszczególnych rajdach, tylko bardziej dojeżdżamy na tym piątym, szóstym, siódmym miejscu, bo to nie wynika z, z braku mojej maksymalnej prędkości, tylko z braku stabilności tempa. Co się składa na ten brak stabilności tempa, to jest, myślę, że związek taki e, psychiczno-fizyczny, ponieważ opis rajdowy z pewnością, który staram się cały czas poprawiać, który naginam, że tak powiem, do maksymalnych osiągów, ale żeby on nadal poz- pozwalał nam zostać na drodze, jest elementem, który jeżeli popełniam w nim błędy, na pewno wpływa na moją pewność w trakcie rajdu i to może być zawahane. Oczywiście kondycja fizyczna, wydolność, pewien luz, który muszę mieć na odcinku specjalnym, który pozwoli mi przetrwać dłużej, bo nawet jeżeli ja będę bardzo dobrze przygotowany fizycznie, ale nadal pobór energii, który generuje głowa na odcinku specjalnym przy biciu serca na poziomie stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu uderzeń na minutę, będzie tak duży, że i tak będę pobierał z tej swojej baterii za dużo energii, więc muszę mieć trochę więcej luzu, swobody, muszę mieć radość i przestrzeń na to, żeby myśleć tylko i wyłącznie o sporcie, a nie nad tym, jak zorganizować sezon startów. To jest, myślę, że też podstawa do tego, jeżeli myślimy o rozwoju moim wraz z Szymonem w Mistrzostwach Świata, To myślę, że muszę, muszę śmiało powiedzieć, że jest potrzebny lepiej zorganizowany, spokojniejszy sezon i moja wolna głowa od, od kwestii organizacyjnych i finansowych.
No to tutaj przeszedłeś do tematu, o który też cię chciałem właśnie zapytać. Konkretnie właśnie w trakcie jednego z wywiadów po niedawno zakończonym rajdzie Barbórki wspomniałeś o tym, że na przyszły sezon chcesz bardziej skupić się na byciu sportowcem, czyli tak bardziej na jeździe. Czy to można rozumieć jako, że będziesz myślał o tym, żeby znaleźć sobie szefa zespołu, a samemu już właśnie skupić się na tym, że przychodzę, wsiadam do samochodu, ewentualnie z inżynierem ustalam zmiany w ustawieniach auta i jadę, a żeby ktoś był z boku, kto zajmie się tą logistyką, która, która w ostatnich latach w dużej mierze ciąży na twojej głowie?
Ja myślę, że tak naprawdę funkcje co do pracy i organizacji całego zespołu są dość dobrze rozdzielone i to się rozwija. Kinga jest naszym koordynatorem, Szymon wraz z Kingą odpowiadają za wszystkie aspekty takie stricte rajdowe, nasze, nasze zapisanie nas na rajd, rejestracja, formularze, regulaminy. Jest to na ich głowie.
Tak.
Marcis też bardzo to dobrze dopełnia, jest też naszym inżynierem. Jachu samodzielnie wykonuje prace medialne związane z, z fotografiami czy, czy, czy materiałami wideo. Mój brat bardzo mi pomaga w aspektach organizacyjnych, natomiast no, nadal akcent finalnej organizacji finansowania dla zespołu rajdowego i e, operacyjnie podpisania umów, no odczuwam, że jest co najmniej w dziewięćdziesięciu procentach tylko i wyłącznie moją pracą.
No właśnie o to pytałem.
E, więc ja bym sobie bardzo życzył, Kamil, żebym, żebym miał menadżerów sportowych, którzy organizują mi całą szansę, natomiast no, nigdy nie wytworzyłem jeszcze takiej sytuacji, nie znalazłem takich osób, pomimo woli niektórych osób do tego, żeby być menadżerami, ale menadżera można rozliczyć nie po tym, że chciałby być menadżerem, tylko po efektach jego pracy, co nie jest takie oczywiste i proste. Bo jakby było, to by było wielu takich menadżerów w sporcie rajdowym.
Z pewnością.
Więc głównie moje zadanie polega na tym, że mam nadzieję, że zorganizuję taką swobodę funkcjonowania finansowego dla naszego zespołu, że w momencie, gdy skupię się tylko na sporcie, mam nadzieję, że jak tak szybko jak tylko się da w styczniu, w lutym, to będziemy mieć ten komfort funkcjonowania, żebym ja już był skoncentrowany na najbliższych zawodach, nie zastanawiał się nad tym, że coś jest jeszcze nieprzygotowane, właściwie gdzieś jeszcze muszę pojechać, kogoś jeszcze muszę przekonać. Nawet wydaje mi się, że jeżeli nie zorganizuje nam no, bardzo wysokich e, możliwości finansowych, o których marzymy wszyscy, to nie wiem, czy nie należy podejść do tego z trochę większym wycofaniem, cierpliwością i nie za wszelką cenę próbować jechać wszystkie rajdy, próbować jechać, e, próbować jechać tak tylko dużo jak się da, kosztem jakości przygotowania różnych aspektów, tylko trzeba dać sobie więcej przestrzeni dookoła, żebym ja mógł skoczyć wyżej jako kierowca.
Teraz właśnie jak mówisz o, tej, o tych wszystkich aspektach organizacyjnych, o tym, że w sumie no, padło, padł, padł twój brat tutaj, wymieniony zostały wśród osób, które tobie pomagają. Tych osób w przyszłym roku wydaje mi się może być przynajmniej na niektórych rundach jeszcze więcej, dlatego że wiemy już, że wśród nowych przepisów dotyczących W R C dwa będzie możliwość korzystania z załóg szpiegowskich podczas rund asfaltowych. To jest coś, na co bardzo zwracał Andreas Mikkelsen po rajdzie Japonii. Jak ty się zapatrujesz na, na to? Czy to jest potrzebne wam faktycznie? A jeśli tak, to czy masz już kogoś w ogóle na myśli, kto, kto będzie dla ciebie pracował w tym, w tym, w tym obszarze?
Przy jeździe maksymalną prędkością na odcinkach specjalnych ma to zawsze duże znaczenie, aczkolwiek ja w W R C przyzwyczaiłem się, że jak jedziemy jako dwudzieste któreś auto na trasie, to absolutnie no, ta trasa jest nieprzewidywalna i tak jak się jedzie w Mistrzostwach Europy albo w Mistrzostwach Polski autem Rally dwa, no to jedziemy ab-, absolutnie na początku tej drogi i to dużo daje ten obraz drogi przed pierwszym przejazdem, przed drugim przejazdem. Tutaj w W R C jestem zawsze gotowy na nieznane, tak się, tak się już nauczyłem, a jeżeli, jeżeli dojdzie na asfaltowych rajdach do takiej e, współpracy, to z pewnością będzie to nie kto inny jak Łukasz Szterleja, z którym mam duże doświadczenie. E, współpracujemy razem od dwa tysiące siedemnastego roku, od początku mojej drogi w Mistrzostwach Polski i kiedy tylko możemy, to Łukasz jest z nami, a nawet gdy nie ma takiej możliwości, to czasami uzupełnia e, zespół i pomaga nam w różnych aspektach logistycznych, koordynacyjnych e, i bywa na niektórych rajdach przy nas.
To już żeby tak pomału zmierzać do końca, bo za chwilę zacznie się to główne spotkanie tutaj. Chciałem Cię zapytać jeszcze o przyszłoroczne plany i o przyszłoroczny samochód. Wiemy, że to będzie Skoda Fabia, natomiast bardziej mi chodzi o takie aspekty związane z technikaliami. W tym roku były problemy, właśnie na przykład wspominany przez Ciebie przełom wodny. Wiemy, że samochody Toksportu na przykład mają te osłonki. Czy przyszły, przyszłoroczny Wasz samochód będzie już wyposażony w te niektóre ekstrasy, które fabryczne Skody, czyli Toksporty miały? Czy wiesz już to na tym etapie w ogóle?
No to oczywiście liczę i wydaje mi się, że tutaj e, to wsparcie, takie nazwijmy to okołofabryczne, już tak bym to określił, jest też trochę e, wypadkową poziomu sportowego, który reprezentuje dana załoga, bo to nie jest tak, że Skoda Motorsport nie chce, żebyśmy my z Szymonem jechali szybko i dobrze, dlatego uważam, że im my pniemy się wyżej w tych klasyfikacjach, tym jest szansa na to, żeby, żeby to wsparcie było coraz, coraz większe. A jeżeli chodzi o mm, przyszły sezon, ja nie jestem w stanie dokładnie dzisiaj powiedzieć, jak będzie wyglądał kalendarz. Gdybyś uwolnił mnie dzisiaj od kwestii organizacyjno-finansowych, powiedziałbym, że pojedziemy siedem rajdów W R C dwa, wszystkie najmocniej obsadzone w Europie, plus do tego prawie cały cykl Mistrzostw Europy, żebym nie wysiadał z samochodu rajdowego, byłoby to na poziomie czternastu do piętnastu rajdów w sezonie. Tak dobrze wspominam sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy, gdzie jechałem na, na przemian Mistrzostwa Polski i Mistrzostwami Europy. Uważam, że wtedy zrobiłem największy postęp i jechałbym po prostu cały czas trudne, międzynarodowe, wymagające rajdy.
Do tego oczywiście Tobie i Szymonowi życzę. I ostatnie pytanie, czy możemy liczyć na to, że będziecie bronić swojego zwycięstwa w Wieliczce?
Myślę, że tak, że jest na to duża szansa, też tego nie potwierdzę w tej chwili, ale jeżeli wszystko będzie właściwie ułożone, to ja sobie nie wyobrażam, żeby nie było naszego startu w memoriale, żebyśmy nie wystartowali w rajdzie Polski, czyli rundzie Mistrzostw Świata u nas tutaj na terenie. Myślę oczywiście o rajdzie Śląska, który jest rundą Mistrzostw Europy na naszym terenie, Barbórka Warszawska, no gdy tylko możemy, to pojawiamy się przed polską publicznością.
Czyli polscy kibice mogą liczyć na waszą obecność w przyszłym roku, oby jak najczęściej i ogólnie oby jak najwięcej rajdów udało się w przyszłym roku pojechać. Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas i życzę sukcesu w przyszłym roku. Wesołych świąt!
Dziękuję bardzo, Kamil, wesołych świąt dla wszystkich kibiców i dziękujemy za całoroczne wsparcie, nie tylko dla naszej załogi, ale dla całego polskiego sportu motorowego.
Raz, raz, dwa, raz, dwa, trzy.